Ty mnie nagrywasz?
Zaczynamy nowy dzień, nowy vlog.
Brudne masz to. Zdmuchnęłam sierści trochę. <laughs> Czekaj, poprawię fryz. Hej, hej, hej! Witamy w nowym vlogu.
Tak.
Zapraszam dzisiaj na nowe gotowanie. Co prawda nie z Anią, ale co w rodzinie to nie zginie. <laughs> Tato, co dzisiaj gotujesz?
O, widzisz jak pięknie leci na próbę? Mm, To jest gruzińska potrawa. Nazywa się Adża Sandali.
Adżab sandali, no.
Z jednej z y, książek kucharskich.
Jednej z książek kucharskich.
A ile masz książek kucharskich w domu?
A, tego nie liczyłem, ale...
Przyznaj się.
Nie, no nie liczyłem, ale no ponad 100 na pewno.
Na pewno 100?
Myślę, że tak.
Myślałam, że powiesz 30.
Myślę, że ponad 100 może być.
Ciekawe po kim Ania ma taką pasję do gotowania.
Myślę, że jak liczy się wszystkie takie jakieś tam nawet y, drobne takie książeczki, to, to wyjdzie tyle.
Zagadka się rozwinęła. No to ładny wynik.
Stuwa?
No jest ich sporo, ale nie myślałam, że aż tyle. No ale dobra, to twoja pasja.
No. To moja pasja. Znaczy pasja, wiem, czy pasja. Nie, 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 to nie w tej, nie w tej, nie, nie w tej, nie w tej, tu.
Pierwsza książka samemu kupiona. Nie, dobra, szukamy dalej.
To nie w tej. O, to są.
Czy to są wszystko książki kucharskie?
Ale to nie są wszystkie. A, o, o to mi chodziło.
A ta kuchnia polska na pewno jest stara.
Ta, tylko, że to jest książka, którą... Książka, to trudno nazwać książką, ale to jest pierwsze wydawnictwo, które kupiłem za swoje pieniądze.
Ile kosztowało?
I to jest kuchnia chińska.
Mm.
A ile kosztowała? Nie pamiętam, nie wiem, no.
Który to rok?
W, w setkach tysięcy złotych pewnie.
Który? 80 lata. To za 40 parę lat ma. I to jest pierwsza książka. 15-minutowy kurczak Oluś. To jest to, co robiliśmy bardzo często. Pamiętasz to? Te udka z kurczaka z imbirem i z czosnkiem w sosu sojowym do ryżu.
Z imbirem? Pamiętam, pamiętam.
No to to robiliśmy najczęściej. No teraz już nie robimy tego, no bo trochę już inna kuchnia nas zainteresowała. Także to są tylko książki te częściej używane, no. Są inne, które poszły w odstawkę. To jest pewnie najstarsza, ale to jest po mamie. To, to są książki mojej mamy. A to jest książka, którą dostałem od swoich uczniów.
Dobra.
O. W którym roku?
To chyba też pamiętam. Pokaż okładkę.
W którym roku? Nie wiem, który to rok był.
Pokaż okładkę.
Encyklopedia Polskiej Sztuki Kulinarnej. Hanna Szymanderska.
Pamiętam to, bo mnie fascynowało ten, jak byłam dzieckiem, te złote, bo z boku te kartki są złote.
A, no właśnie.
Patryk, pokaż.
Z boku kartki są złote. Faktycznie wi-
Tak, to z całej książki to była moja ulubiona część.
Oni mają w tej chwili 39 lat ci ludzie.
ci ludzie mają 39, pozdrawiamy.
Tak, tak. 39 lat ci ludzie mają.
Jeszcze 19 minut. Nie wiem.
86 rocznik, jeśli dobrze pamiętam. Chyba tak.
Jak to się stało, Ola, że twój tato ma 100 książek kucharskich, a ty znasz tylko przepis na owsiankę?
No nie wiem w sumie. No ja chyba nigdy nie byłam jakaś super zainteresowana gotowaniem. To Ania była bardziej, nie?
Gotowanie? No chyba tak, ja wiem. To, to tak.
Że to mnie jakoś nigdy specjalnie nie ciągnęło. No ale coś tam umiem.
Znaczy, no umiesz, umiesz.
Co umiem?
Nie, nie, ja nie mówię, że nie umiesz, ale...
Ja, ja byłem zmuszony do gotowania, dlatego że y, mama pracowała 12 godzin od 7 do 7 do wieczora, więc w tym czasie ktoś musiał zrobić coś do jedzenia.
Ale no. No.
I pewnie, że robiła czasami tam więcej, ale, ale w ten sposób ja zacząłem chyba z książką kucharską. To chyba z tą jedną z tych książek to zacząłem też. Tak.
No to właśnie ja nie byłam zmuszana do tego i dlatego się nie.
I pierwsze potrawy to były, to był gulasz taki wieprzowy, taki tradycyjny.
Ale w sumie raz, że gotujesz i, we- i to się u mnie nie, nie urodziło, ta pasja, ale tak samo Patryk mi wytyka, że ja niemieckiego nie umiem.
Co? No. A wiedziesz.
Bo y, trzeba zaznaczyć, że mój tato jest nauczycielem niemieckiego i informatyki, ale
A, no, no, ty proszę.
I...
Ty proszę.
komputer umiem.
Chociaż hasła do maila nie pamiętasz. <laughs> To nie wiem, czy informatyk byłby dumny.
Pamiętam, chyba pamiętam. Musiałabym to zweryfikować. E,
Adżab sandali.
Adżab sandali.
Adżab sandali, czyli co?
Czyli y,
Kilogram dużych, twardych bakłażanów, kilogram pomidorów, ziemniaki.
no właśnie, bakłażany. W gruzińskiej kuchni, w gruzińskiej kuchni bakłażany to jest y, składnik numer jeden pewnie.
A nie braku...
No bo czy może nie numer jeden, ale często.
A nie brakuje ci w tym przepisie mięsa?
Wiesz co, teraz już nie. Kiedyś pewnie tak. Chociaż tu są przepisy z mięsem, też bakłażana też się podaje z mięsem na różne fajne sposoby. Bakłażan w ogóle jest ciekawą.
Bo to jest też to jest też ciekawostka o moim domu, że jak ja tutaj mieszkałam, myślę, że jeszcze w, jak w liceum i tak dalej, no to nasz dom był raczej takim mięsnym domem, że no obiady w większości były mięsne.
Mięsnym.
No nie wszystkie, bo tam też jedliśmy jakieś pierogi, naleśniki i tak dalej, no ale często były kotlety i tak dalej.
Tak. Mhm.
No i później jak ja poszłam na studia i nie wiem w sumie co sprawiło, czy to Ani wegetarianizm?
No tak. Ania, Ania, tak, nie, no my przy Ani żeśmy trochę zaczęli inaczej jeść i gotować. Tak.
Bo, bo moja siostra została wegetarianką no już lata.
Nie tak dawno też.
Nie, dawno.
No z pięć lat temu.
Nie, więcej.
Więcej? No może.
Myślę, że więcej.
Może.
Pięć lat temu to była pandemia. No to ona już, już na pewno nie jadła.
No to nie, no to nie.
No dobra, no ileś tam lat temu została wegetarianką. Ania, napisz komentarz ile lat temu.
Tak.
E, I e, no i właśnie rodzice przy Ani zaczęli tak jeść, gotować.
Żeby nie gotować na dwa sposoby, no tylko żeby robić Coś jednego dla wszystkich.
No i jak ja tutaj wracam teraz do domu, to dla mnie to jest taka duża różnica. W sensie cały czas się nie, nie przyzwyczaiłam trochę do tego, że u was się tak inaczej je, bo ja po prostu z dzieciństwa pamiętam zupełnie inną kuchnię i to, jak się tutaj jadło.
No, to prawda.
I to, jak na święta jemy gołąbki wegetariańskie.
Ale powiedz jakie?
No jakie?
Z czym są, co jest farszem?
No jakieś udawane mięso.
No nie.
A co?
Ostatnio robimy farsz z ziemniaków, z kaszy gryczanej. No cebulka, wiadomo, czosnek, pieprz.
Mm, brzmi pysznie.
To jest pychotka.
Oli mina coś nie potwierdza.
Nie, dobre są te, nie musisz przyznać, że są dobre.
No, na pewno nie. Na pewno, na pewno jest wiele pysznych wegetariańskich przepisów.
One są dobre, smaczne są, może nie takie... Tak, to prawda.
Zgadzam się z tym. Ale gołąbki z kaszą gryczaną, której nie lubię, i ziemniaki, które w śro- z kaszą i kapustą, no.
Aha. Aha. No, to prawda, że to trochę jest nie dla wszystkich. Kasza gryczana jest w ogóle nie dla wszystkich.
No, nie przepadam za kaszą gryczaną, to prawda.
No właśnie, ona jest taka wyraźna w smaku.
No, ale taką metamorfozę przeszedł mój dom e, w ostatnich latach.
Dlatego.
Znaczy, to jest na plus, to jest na...
A ty, a ty co?
Ale przecież jak przyjeżdżacie i czasami, yy, yy, nie wiem, dla Patryka czy jak tam, to pojawia się też przecież mięsne rzeczy są jakieś, no.
Dla mnie?
No.
Znaczy,
A ja nie jestem taki mięsny jak
Ale
nie, nie, nie
Ola.
nie, no, że kotlety schabowe, ziemniaki i mizeria.
chodzi o to, tylko że czasami gdzieś tam, no, się pojawiają takie rzeczy, także nie, że my całkiem nie robimy już rzeczy z mięsem, to, to też nie.
A, to tak, to tak.
A poza tym jemy, my jemy.
No ale w jakiej postaci?
Jesteśmy u kogoś.
Na przykład w domu sami sobie kupujecie,
Nie, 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 nie. Jak jesteśmy u kogoś na przykład, u znajomych.
a, w- ale do siebie, do domu w ogóle nie kupujecie już mięsa?
Nie.
Wow.
Weź Lilo tutaj spędź miło czas, bo to nasz ostatni wspólny spacer w tym tygodniu. Ostatni. Ja dzisiaj jadę do Nysy, Ola jutro cię zabiera w góry i wrócisz w niedzielę, dopiero się zobaczymy. Ja w ogóle wiedziała, że to godzina obiadu. Byłem z nią w parku i mówię, przejdziemy przez park. I ona, dobra, dobra. I było pierwsze drzewo i ona przy tym drzewie tak o, o, w tam może. <laughs> I, i mówię, nie, w tamtą. I zaraz to samo. Idzie, idzie i tak, o, o no dobra, może tu już.
Ona lubi tak robić.
Ale chciałeś bardzo, no siku, kupę, wszystko czasem.
A, no to dobra. E, pisałam do Ani, czy możemy do niej zadzwonić. Powiedziała, że jest w kawiarni, ale możemy. Więc dzwonimy.
Tylko i powiedz, że się nagrywa.
Czy nie?
Halo?
Cześć Ania.
No cześć.
Bo rozmawialiśmy właśnie z Patrykiem, że czy na przykład nie chciałabyś przypadkiem <laughs> raz na jakiś czas nagrywać po prostu takich kulinarnych e, filmików
No.
Nie musi być kulinarny.
i a, Patryk mówi, że nie muszą być kulinarne tylko, ale no jakieś tam swoje i po prostu wrzucać je do nas, bo fajnie ci to wychodzi, a mia- miałabyś od razu odbiorców i Patryk by się cieszył, że ktoś za niego robi <laughs> czasem jakiś filmik. Jak chcesz, to możemy ci odpalać pieniądze za...
10% z każdego vloga.
Nie, no swojego.
Nie, to akurat 100%, 100% z każdego jej.
Yy, Ej, to, to jest zabawne, że o tym mówisz, bo ja jak byliśmy chwilę miałam taki pomysł, że ej, mogłabym tak bym nagrywać, coś to wrzucać, ale pomyślałam, e, pewnie nikogo to nie interesuje i że w ogóle to nie będzie ciekawe. Więc totalnie.
Nie no, na pewno są osoby, które to interesuje. Znaczy, chyba, że ty masz plan otwierać swój kanał, bo my nie chcemy cię teraz, wiesz, yy, do siebie ściągać, jeśli ty masz plany swoje, żeby nagrywać. Więc się mo- możesz zastanowić.
Wiesz co? Wydaje mi się, że mnie jeszcze czeka chwila, zanim bym to zrobiła.
No to na rozkrętkę możesz yy, przychodzić do nas.
Tak pomyślałam. Nie, mogłabym totalnie. Jestem za.
No to Ania, słuchaj, jutro rano o 7.45 vlog musi być opublikowany.
Akurat dzisiaj
Także nagrywaj, nagrywaj.
Akurat dzisiaj nic nie gotuję. Akurat dzisiaj. Bo wczoraj gotowałam.
Ale nie musi, by, nie musi być tylko jedzeniowe jak coś. Dobra, nie mówię, że na jutro, ale ogólnie jak chcesz sobie coś tam pogadać o krokiecie czy o czymś, to wpadaj do nas na kanał. Myślę, że odbiorcy będą zadowoleni.
Tak, daily vlogi chętnie cię przygarną.
Tak?
Daily vlogi chętnie cię przygarną. Ekipa, ekipa hej, hej, hej.
O. Zakładam ekipę. No dobra.
No.
Dobra.
No to tyle chciałam ci powiedzieć.
Nie, bardzo, bardzo się cieszę, tak.
No to super.
To kiedy pierwszy vlog?
Widziałam, widziałam tam komentarze, że ludzie t- będą tęsknić za moim kulinarnym.
No. I ja wiadomości na Instagramie też takie dostawałam. A, a powie...
No wiadomo. Ej, w ogóle mi dziewczyna wysłała, że zrobiła racuchy. Normalnie zdjęcie, że zrobiła z przepisu racuchy.
O, to miłe.
Czajcie to?
Czajcie to? A e, Patryk pyta, kiedy pierwszy vlog e, jesteś w stanie zrobić?
Ale to ja, w sensie chodzi wam o to, że ja tylko takie bym przebitki jakieś tam swoje, w sensie nie, że całe.
Nie, nie, cały odcinek jest wtedy twój.
Aha, ja myślałam, że trochę wy, trochę my.
Nie. Wtedy jeden odcinek jest z krokietowa.
Dlatego y, O Boże, to nie wiem.
Dobra, to się zastanów.
Dobra.
No.
W przyszłym tygodniu.
Co ty ją tak ciśniesz?
Bo my w ogóle... A- Ania, bo ta rozmowa jest nagrywana, pójdzie na vlogu, więc już ludzie będą czekać.
O nie, to już jestem zmuszona do tego, żeby, żeby coś...
Tak, już nie możesz się wycofać.
Ojej. No dobra. A i w ogóle wczoraj przyjechała do mnie Zuzia i ona nie wiedziała, że są daily vlogi i jej wszystko pokazałam i przeczytałam wszystkie komentarze o mnie i, i byłam, jeszcze bardziej się nahypowałam na to, że, że to jest fajne.
O. No to słodko. Dobra, już możesz wyłączyć, chyba już się już będziemy żegnać.
No fajnie.
No. Proszę bardzo.
Tak to się prezentuje. No wygląda jakby miało być już gotowe. To się ile jeszcze będzie robiło?
To już w zasadzie chyba jest gotowe.
No dobrze wygląda, dobrze.
Będziesz jeść?
Na szczęście nie. <laughs> Nie, no ja mam swoje pudełka. Ja dzisiaj jem. Co ja dzisiaj jem? A ty nie zjadłeś swojego.
Trudno.
I co ja mam z tym zrobić teraz?
Dasz rodzicom.
No to albo jem dzisiaj kurczaka w sosie dyniowo-marchewkowym z ryżem basmati i surówką kolesław, albo polędwiczkę wieprzową w sosie koperkowym, pieczone ziemniaki i mizeria. Ale Patryk, a to y, pizzerki może byś zabrał ze sobą?
Syleż.
Ile ty chcesz, żebym zjadła? Popatrz, ja mam jeszcze dzisiaj tak. Brzoskwinie pieczone z kremem orzechowym, y, sycylijską pastę w pistacjowym pesto z bobem i rumianą bułką tartą i do tego jeszcze ciasto z morelami i orzechami. Ja mam to wszystko sama zjeść.
Mi się właśnie przypomniało, że my kupiliśmy jakieś pistacjowe pesto i nie zjedliśmy.
Racja. Gdzieś jest. No, to dzięki, że mnie z tym wszystkim zostawiasz. Fajnie, no. Smacznego.